Tak przygotowane krewetki wykańczamy pak chojem. Dodajemy go na sam koniec po to, aby był zielony.
Więc ten samochód jest najszybszą obecnie eską i najwolniejszym e-tronem?
Wiosenna aura, pozytywne nastroje nie tylko w pogodzie, ale też na stadionie Korony Kielce. Nasz zawodnik podchodzi do piłki ustawionej na jedenastym metrze. Czy zamieni tę sytuację w sukces? O tym przekonamy się już za chwilę.
Media niemal każdego dnia obnażają hipokryzję czołowych polityków w państwie. Czy tak powinna wyglądać Polska?
Nieźle sobie poradziłeś, ale to dopiero trailer.
Ale trailer czego?